Cześć, ja was witam na kanale Wojkos. W dzisiejszym odcinku pogramy sobie w piłeczkę, a tu jest Aura GPW. Wpadajcie na Instagrama, najlepsza aura. Aura najlepsza. Chodź tu, dobra. Psie, ty mi nie przeszkadzaj. Ty mi przeszkadzaj, będziemy tu grać piłką. O taką. No, myślę, jakiś strzał, ona bardzo dobrze lata. Są takie piłki twarde, się tylko na wystawę nadają. A ja to zrobię tak. Może będzie coś widać. Gdzieś tam piłka nam się odbiła. A ja tu jestem. Myślę, że całkiem odmieniony. Tu jest piłeczka już odzyskana. Tak ktoś na podanie do murku. Znowu piłka. Tu Aura. Aura, pograsz? O, widzicie? Jak kopła. Ona czasami lubi grać. Czasami tak skacze do tej piłki. Tak, to jest taka spoko mordyczka, mordynia. Tak, taki spoko piesek. Tak, taki fajny piesek. Taki fajny piesek. Dobra, Auruś, Auruś, nie przeszkadzaj mnie. A ty mnie nie gryź. Och. Dobra, to teraz akcję rozegramy. Aura jest tam. Ja jestem tu. Tam jest piłka. Tu jest piłka. I idziemy właśnie po piłkę. Tu jest piłka. Oczywiście profesjonalne buty do grania. Klapki. Lubię grać w klapkach. Bardzo lubię <laughs> grać w klapkach. Bardzo dobrze mi się gra w klapkach. No zobaczcie. Czy ten pies nie jest słodki? No czy nie jest? Jest słodziutki. Dobrze, jeszcze raz jakiegoś strzału walniemy. Ty psie nie... No psie, jak ja mam przejść? Jak ja mam przejść, psie? No dobra. Akcja. Strzał. Piłka się odbiła od murku. Zresztą piękna okolica. Sobie wyszłam pograć trochę. Jest lato, po co siedzieć w domu? Grać na komputerach. Po co? Jak można podlewać takie ładne kwiatuszki. Grać w piłkę. Bawić się z tym psem. Albo skakać na trampolinie. Czyż to nie jest fajne? Czyż to nie jest fajne? Bo czyż to nie jest fajne? To wszystko, co się dzieje wokół nas. Piękne słonko. Ale będzie was razić, nie patrzcie się.
Dobra. Z takiego bardziej podchodzącego karnego zrobimy. Podkręconym, jeżeli mi się uda. No trochę podkręciła się. W ogóle to nie wiem, jak tam mam lato mija. No już sierpień, no widzowie, sierpień najgorzej. Tak szybko zleciało to lato, że nawet się nie obejrzałem. Czy wam też? No to taka rutyna w dzień, że możecie wyjść na dwór, się pobawić, trochę tam możecie sobie pograć na komputerze, jak już wam się znudzi bycie na dworze z psami, z takimi psami, co mnie gryzą. Psie, smakuje ci mój klapek, serio? No, puść mojego klapka, puść, puść, puść! Puść mojego klapka. O, puściła. No, wróć. No, pokaż się do kamery. No, wiem, że ładna jesteś, wiem. Co tam, Aures? Dobra, nieważne. Proszę Państwa, Lewandowski będzie strzelał gola, będzie strzelał... Ała, Aura! Ała, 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 psie, nie gryź mnie. Ej, psie, ja wiem, że ty chcesz się bawić. Ja lubię się z tobą bawić, o. A ty, a ty. Ale mi nie przeszkadzaj. No, chyba trochę piłkę przesuniemy. Bo aury to raczej nie przesuniemy. Proszę Państwa, czy Lewandowski trafi? Aura! Aura, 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 aura. Dobra. Czy Lewandowski trafi? I trafił gola! Ależ prosta metoda. Aurusia, co ty tam robisz? Co ty tam robisz? Dobra. Wicki albo widzowie. I to będzie na tyle z tego odcinka. Żegna was Aura oraz piłka. Aura jest tu, piłka jest tu. Wszyscy się cieszą, prawie się zabiją o piłkę. Także siemanko, do następnego i cześć!